Pierwsze odniosę się do naszej sytuacji, która nie jest, nie jest dobra. Nie ma co zakłamywać rzeczywistości. Start sezonu nie był, nie jest taki, jaki byśmy chcieli. No, oczywiście pełną odpowiedzialność za to biorę na siebie. Musimy, musimy jak najszybciej zareagować. Nie możemy z siebie robić teraz ofiar ani popadać w jakieś wątpliwości lub, lub użalać się nad sobą. Musimy w kolejnym meczu w Zabrzu, też z trudnym przeciwnikiem na ich terenie, pokazać, że stać nas na to, aby regularnie w tej lidze punktować, tak jak robiliśmy to w poprzednim sezonie. I tego oczekuję od zespołu, tego oczekuję od sztabu, tego oczekuję od naszej postawy, że zwrócimy tą radość kibicom, którą dzisiaj zabraliśmy, którzy w pełni praktycznie wypełnili sektor gości, którzy czekali na nasze punkty, czekali na nasze zwycięstwo, a my niestety zawiedliśmy ich, zawiedliśmy siebie i pomimo tego, że dzisiaj miałem wrażenie, że zawodnicy bardzo chcieli, piłka nożna to nie jest gra emocji ani tego, kto bardzo chce, tylko musimy pokazać takie wyrachowanie, musimy pokazać to, że jesteśmy doświadczoną drużyną, bo mimo że gramy dwójką młodzieżowców w obronie, to wokół, wokół tych zawodników są zawodnicy doświadczeni i, i kadra też jest wiekowa pod kątem doświadczenia. Dlatego oczekuję naszej wspólnej reakcji i tego, że wrócimy do regularnego punktowania. O samym meczu myślę, że dużo, du, duża część jego toczyła się w środkowej strefie boiska. Korona napędzała się kontratakami po odbiorach w środku boiska. My próbowaliśmy być trochę bardziej w ataku pozycyjnym. Widać, że, że taki był plan Korony, aby odebrać tą piłkę i, i przeprowadzić szybki atak. Na pewno żałujemy tej sytuacji przy zero zero w pierwszej połowie, bo być może otwierając wynik spotkania trochę, trochę inaczej ono by się potoczyło, ale nie ma co tutaj jakby za dużo opowiadać i zakłamywać rzeczywistości. Krako-, yy, przepraszam, Korona wygrała zasłużenie i, i zdobyła dzisiaj trzy punkty, a my musimy szukać tych punktów bardzo szybko i gdzie indziej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Halo, słychać mnie? Tak. Patryk Kwieciński, Akademickie Radio Centrum. Trenerze, jak sam pan wspomniał, forma nie jest najlepsza. Ostatnia wygrana w pierwszej kolejce, no a ostatni transfer jeszcze przed nią. Czy za dwa tygodnie zamyka się okienko? Czy kadra jest już zamknięta? Czy możemy się spodziewać jeszcze jakiegoś wzmocnienia?
Dopóki okno transferowe jest otwarte, możemy spodziewać się wzmocnień.
A jakaś konkretna pozycja?
Na tą chwilę nie chcę się na ten temat wypowiadać.
Początek był, spotkania był dobry w waszym wykonaniu. Przeważaliście, budowaliście spokojnie akcje, ale z każdą minutą z Motoru coś uchodziło. Tak na gorąco, co było tego przyczyną?
No, myślę, że napędziliśmy dwoma, trzema stratami, prostymi stratami Koronę Kielce. Korona jest dobrym zespołem, mająca w swoim składzie naprawdę wartościowych zawodników, lubiących grę z kontrataku, grająca u siebie była napędzana również przez swoich kibiców i kiedy my nie wykorzystaliśmy swojego momentu, oni złapali swój i poszli za ciosem.